Yes, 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 yes. Yes.
Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku Patcha w Pigułce, serii, w której błyskawicznie przechodzimy przez patch noty, wyciągając to, co najważniejsze, abyście zawsze byli na bieżąco i nie zostali w tyle. Ach, cóż to był za patch. Chembaronowie dostarczyli mnóstwo frajdy, choć czasem kosztem utraty kilku L P ków. Six koszty biły niemalże na każde elo i ostro namieszały w tabelach wyników. To i wiele więcej towarzyszyło mi przez te długie tygodnie z nowym patchem. A jak wasze wrażenia po tym dużym patchu z Viktorem, który szturmem podbił każde lobby? Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. Jeśli jesteście tutaj nowi, zapraszam do zostawienia subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Tymczasem nie przedłużając, lecimy z omówieniem. Na początek zacznijmy od informacji, która jest niepotwierdzona. Usunięcie wszystkich efektów, które Viktor robi podczas użycia swojej specjalnej umiejętności. Mortdog mówił to w omówieniu patcha i mówił, że to wprowadzą, no ale zobaczymy, jak będzie. Mam dużą nadzieję, że to okaże się prawdą, bo no, to było broken. Podobno za to mają dać mu lepsze skalowanie z itemkami, ale to tam już nie problem. Tyle z spekulacji i z takich rzeczy niepotwierdzonych. A z potwierdzonych zaczynamy od zmian systemowych, czyli w spotkaniach otwierających skrócili czas trwania tych spotkań, by gracze mogli jeszcze szybciej dołączyć do zabawy i wolno odświeżać. No i co do karuzeli, to na trzecim etapie zawsze ma teraz być po jednym składniku każdego typu, chyba że zawiera szpatułki. No więc to też bardzo dobra informacja dla mnie, bo jednak jak lose streakujesz w późniejszych stage'ach, bo brakuje ci naprawdę tego jednego itemku, no to wtedy masz lipę, albo czasem były karuzele, co trzy czy cztery łezki były i nic, nic poza tym. No i przejdźmy do dużych zmian.
Artylerzyści sześciu, czyli no niemalże nie gra, nie grana cecha. Liczba ataków na aktywację z czterech na trzy. No, może to coś zmieni, ale nie wiem, nie widywałem tego za bardzo. Patrz, y, pancerz i odporność na magię mechanicznych. Nerfik, bardzo dobrze. Broken cecha dla sześciu. Zwróćcie uwagę, że na najwyższym poziomie ze stu czterdziestu jest na sto. Dobrze, może będzie mniej Mel i jakiś tam Mundo czy innych mocnych jednostek korzystających z tego emblematu, bo było, ogólnie był najmocniejszym emblematem w całej grze. Obrażenia podstawowe mechanicznych również nerf na najwyższym poziomie. Wartość nagrody Chembaronów za czterysta dawek Shimmeru zmniejszona o osiem procent i wartość złota zmniejszona z siedemdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu. Wartość nagrody Chembaronów za pięćset dawek Shimmeru zmniejszona i wartość złota również zmniejszona. Przedmiot Chembarona, no to tutaj można powiedzieć, że wszystkie przedmioty Chembarona zostały znerfione poza tym najsłabszym, tym takim tasakiem. Więc to tutaj sobie te statystyki przeminiemy, po prostu ogromne nerfy dla Chembaronów. No czyli już bardzo dobrze celują, fajnie, że słuchają graczy i obserwują, co jest, co jest broken. Chembaronowie, ostre nerfy. Czy będą niegrywalni? Moim zdaniem nie, ale już nie będą tak broken i nie będzie coś takiego, że masz czterysta pięćset Shimmeru i masz gwarantowane top jeden. Bardzo dobrze. Lecimy do złomiarzy. Czas działania tarczy złomu został wydłużony, co jest super, z dwudziestu sekund na dwadzieścia cztery. Fajnie, moim zdaniem złomiarze sobie radzą mimo wszystko dobrze. Ja, ja pod nich chodzę tylko z emblematem, ale każdy buffik sporo może dać, bo meta może się dzięki temu zmienić. Złomiarze dziewięciu, tarcza ze składnika z sześćdziesięciu punktów na sześćdziesiąt pięć. Rzadko się widuje dziewięciu złomiarzy, ale no fajnie by było, jak już się uda ich złożyć, to czuć to. Czarodzieje, moc umiejętności. Buffik oczywiście. Są niegrywalni, no i po co grać czarodziej? Po co grać czarodziejami, jak można grać dominatorami? No to bardzo podobne drzewka, tylko że dominatorzy dają dużo więcej, więc muszą to trochę zbalansować. Przechodzimy do jednostek. Zacznijmy od pierwszej kategorii. Myślę, że tutaj będzie dużo nerfów na te jedynki, dwójki, bo jednak dość, dość dominowały w poprzednim patchu. Zanikanie umiejętności Powder, nerfik, zmniejszenie obrażeń od umiejętności Singeda, również nerf, kolejny już, więc no myślę, że Renata w końcu wypadnie z tego S-tieru jako jeden z najprostszych kompów, <laughs> mocna zwłaszcza na low elo, ale wyżej też sobie radzi, nie? Wzmocnienie many Steba buff, fajnie, no bo czasem ten step się nie odpalał, widziałem. Miał jakieś tam wsparcie na froncie, więc zawsze spoko. Teraz myślę, że wygra nam kilka gierek więcej. Wzmocnienie many Trundla, też bardzo dobrze. Zwłaszcza to będzie działać fajnie, jak trafimy srebrne ulepszenie pod te jednostki. Obrażenia umiejętności podstawowej Zyry, Buffik. No Zyra moim zdaniem jedna ze słabszych jednostek. <laughs> No ale to tylko takie moje obserwacje. Więc fajnie jak buffują. Zwłaszcza, że teraz ostatnio jest trochę tam grywana w Chembaronach i magowie, magowie buff, więc kto wie, może jakaś Zyra reroll. Jednostki drugiej kategorii. Procent obrażeń od ataku Camille Buffik.
Nasuwa się pytanie, czy to kolejna kompozycja, która wraca z pełną mocą. Mana Leony buffik i to spory, fajnie. Leona nie, nie radziła sobie jakoś super jako główny tank. Wytrzymałość tarczy umiejętności Renaty Glask, nerf oczywiście. Obrażenia od ataku Zeri buffik. Też widziałem, ludzie testują na P B E. Może również być jakimś tam nowym O P rerollem. I obrażenia rozpryskowe bomby Ziggsa. No to tutaj nerfik, bo jednak świetnie sobie radził w dominatorach. Myślę, że dzięki temu nerfowi po prostu będą mieli słabszy midgame i tę tranzycję, bo Ziggs dwa dawał taką potęgę, że mogłeś sobie spokojnie czekać, aż znajdziesz Silka na dwóch gwiazdkach. Jednostki trzeciej kategorii. Prędkość ataku Cassiopei buffik. Zbufujcie ją trochę, bo po prostu była Black Rose'em i Dominatorem, więc to dlatego była grana. Osłabienie many Cassiopei za to, no ale to mały koszt w porównaniu do attack speedu. Leczenie umiejętności G P K w zwarciu buffik, bardzo dobrze, i procent obrażeń od ataku umiejętności G P K w zwarciu również buffik, bo G P K był grany tylko, tylko z tyłu, a oni chcą, by shapeshifterzy byli najbardziej flex jednostkami, byli grani z tyłu i z przodu, więc jak jedna forma nie, nie wyrabia, no to trzeba ją zbuffować. Wzmocnienie many Smitcha, tutaj buffik, super, czyli widzicie kolejny ambusher. Obrażenia żółtej karty T F-a buffik i obrażenia czerwonej karty T F-a również buffik. Czyli no też T F reroll coraz bliżej jesteśmy tego, by wszedł do S tieru. I przechodzimy do czwórek. Mana Ekko, buff i to potężny, ale zobaczycie, co będzie dalej z tym Ekko. Obrażenia od zaklęć Eliski w formie dystansowej, również buffik, no bo kto grał Eliskę na dystans, ręka w górę, ja na pewno nie i nie widywałem też jej za bardzo. Chyba że no, no właśnie, widzicie, może chcą tych czarodziejów też poprzywracać, bo fajnie by trzymała ten emblemat. Wzmocnienie many Twitcha, y, tutaj spore, powiem wam, z zero na sześćdziesiąt zmienione na zero na czterdzieści, więc no bardzo, bardzo potężna zmiana. Nie dość, że szybciej się odpali, to jeszcze będzie to robił częściej. No i przechodzimy do legend. Hextechowa kuźnia Jace'a nie aktywuje już swojego efektu automatycznie przy wskrzeszeniu, no i efekt aktywuje się tylko, gdy kuźnia żyje. I Jace rzuci zaklęcie, więc tutaj nerfik, Jace był O P. Procent obrażeń od ataku umiejętności Jace'a w zwarciu. Tutaj buffują, bo no właśnie to samo co z G P K-iem, był grany tylko z tyłu. I procent obrażeń wtórnych od ataku umiejętności Jace'a również buffik. Prędkość ataku LeBlanc buff, bo no, tutaj jak z Cassiopeją była tylko grana jako takie wsparcie, może teraz ją zobaczymy częściej jako carry, zwłaszcza że widzicie, ile teraz czarodziejów dostało buffa. Obrażenia fali umiejętności Malzahara tutaj buffik i obrażenia każdego draśnięcia Malzahara również buff. No może go choć trochę chcą przywrócić, nie? I tutaj pomysł, który mam nadzieję, że nie będzie jedynym, jeśli chodzi o Six Koszty, bo zamiast <laughs> to, co mówiłem na samym początku, czyli dać Viktorowi małego kopa i, i go znerfić, no to buffują wszystkie inne Six Costy, więc jeszcze więcej losowości. Jej, super Riot, dobra. Obrażenie umiejętności Mel, ostry buff, obrażenie aktywacji umiejętności Mel, również buff. Premia eksperymentu Warwicka, czas działania ogłuszenia z jednego na jeden i pół. Tutaj moim zdaniem dobrze, bo chcą, żeby był grany w, głównie w eksperymentach, ale no czy to nie będzie za dużo, bo jednak stan Na jeden i pół sekundy, no, zbliża się mocą do tego Viktora. No, leczenie krwawego łowcy Warwicka, również buffik i procent obrażeń od ataku krwawego szału Warwicka, buff. I to, to są ogromne cyfry, zwróć, zwróćcie uwagę, więc Warwick carry myślę, że będzie lśnił w tym patchu. Przejdźmy do ulepszeń. Tutaj tylko tak pokrótce powiem to, co najważniejsze, czyli bardzo dużo nerfów i buffów, bo było dużo broken wzmocnień, było dużo wzmocnień, które były niegrywalne i, z, i bardzo, bardzo duże zmiany. Niektóre cyfry są naprawdę ogromne, tak na przykład jak zdrowie co etap wykuklenia ze dwustu pięćdziesięciu na tysiąc. To jest huge. No i, i z ciekawszych rzeczy to również usunięto samotnego Heroesa, czyli wzmocnienie, które było tak toxic i no większość graczy tego nienawidziła, no bo to, to było mega, mega upierdliwe. Więc fajnie, że to wyłączają. Tak samo pryzmatyk z artefaktami został wyłączony, no bo tutaj też oni nie chcą, żebyśmy robili takie kombosy tych artefaktów i moim zdaniem to jest na plus, bo meta będzie zdrowsza. No i jak widziałem, co robił Nocturne z trzema artefaktami albo jakieś inne dziwne jednostki, które robiły jakieś, nie wiem, totalny rozpierdol w każdym etapie rozgrywki, no to należy się pozbycie tych chorych kombosów. No i również nerf jest dla niemalże każdego artefaktu, który był O P, więc bardzo dobrze. Zrobiłem porządek z tymi artefaktami. No a jak ktoś to one-trickował, no to sorry. Dużo, dużo buffów, dużo nerfów. Nie ma co przez to wszystko przechodzić, ale tutaj macie, widzicie na ekranie sobie, jak ktoś chce to przejrzeć, to, to możecie sobie tutaj na spokojnie prześledzić. Ja nie chcę przez to wszystko przechodzić, po prostu polecam sobie zerknąć na statystyki za kilka dni. Jak to, jak to wszystko wygląda, jak to się uplasuje w rankingu, co, co jest grywalne, co nie, bo naprawdę tego dużo. Czas na przedmioty. Wzmocnienie obrażeń Ostrza Śmierci z ośmiu na dziesięć. Czas działania dodatkowego pancerza i odporności na magię zasłony równości z dziesięciu na piętnaście sekund. No, spory buffik. Zdrowie jonowej iskry z stu na sto pięćdziesiąt i obrażenia pocisków huraganu Ronana z pięćdziesięciu pięciu na sześćdziesiąt. Nie wiem, czy widzicie to co ja, ale no Twitch się cieszy na pewno. No i tutaj te artefakty. No, jak widzicie, większość nerfów. Większość artefaktów zostało ostro znerfionych. Czas na anomalie. Tutaj też ta sama zasada co z wzmocnieniami. Niektóre anomalie były niegrywalne, a niektóre były po prostu broken. Odporność na magię zapewnienia przez przytłaczające arkana z sześćdziesięciu pięciu na osiemdziesiąt, czyli spory buffik. Procent odporności na magię konwertowany na moc umiejętności przytłaczających arkanów z dwudziestu pięciu na trzydzieści. Pancerz zapewniany przez lawinę pancerza z pięćdziesięciu na siedemdziesiąt, próg zdrowia gniewu berserkera z pięćdziesięciu na siedemdziesiąt, obrażenia gwiazd Centrum Wszechświata z siedemdziesięciu pięciu na osiemdziesiąt pięć, zyskiwana moc umiejętności zaczerpnięcia energii przy śmierci sojusznika z pięciu na osiem, pancerz, odporność na magię zapewniana przez eksperta obronnego z sześćdziesięciu sześciu na siedemdziesiąt pięć, obrażenia od mocy umiejętności laserowego spojrzenia, buffik, i to ogromny, mini ja aktywujący się co trzy ataki, teraz się aktywuje co dwa, więc no też spory buff. Przyrost many nic się nie zmarnuje z siedemdziesięciu na pięćdziesiąt, nerfik, prędkość ataku odpychacza z trzydziestu pięciu na czterdzieści, współczynnik mocy umiejętności czasu na śluz z stu trzydziestu na sto sześćdziesiąt procent, więc też spory buffik. Tury do ulepszenia ostatecznego bohatera z trzech na cztery, no który oni to już raz nerfią, nie? I obrażenie od ataku wilczych chowańców z pięćdziesięciu na sześćdziesiąt pięć. Przejdźmy do niewielkich zmian.
Doprecyzowano ustawienia pól przy używaniu odnajdź równowagę i fabryki klonów. Fajnie, bo ja tak też nie wiedziałem, że na środku. Co to ma znaczyć, że jednostka, która jest na środku, dostaje ten buff? I co ja miałem? Miałem Twitcha, którego lubię, mogłem kłaść na środku, ale to środek z przodu czy z tyłu? No właśnie. Fajnie, że to precyzują trochę. Doprecyzowano opis prezentu urodzinowego, aby zawierał informację, że może przyznać bohaterów do piątej kategorii. O, widzicie. Kto to wiedział? Na pewno nie ja. No i teraz może momencik na takie małe podsumowanie i moje wrażenia, czyli no powiem wam, mimo że tych zmian jest mało, no to są naprawdę spore. Kilka kompozycji będzie niegrywalnych, między innymi Lux pod y, samotnego bohatera, więc to jak najbardziej na plus. Ostre ciosy dla Renaty, dla Nocturna, dla mechanicznych. Niestety z Viktorem za dużo nie zrobili i spodziewałem się, że Six Costy wszystkie nawet dostaną nerfa. A tutaj proszę, chcą, żeby były częściej widywane i żeby taki, nie wiem, prezencik dla niektórych z graczy na pewnym etapie był spoko, że co, komuś nie idzie całą grę i nagle dostaje sobie Six Costa. No mi się to nie podoba, ale okej, jak tak chcą, no to pewnie. Jak mi się to będzie trafiać, to nie będę narzekał. Myślę, że sporo kompozycji wyjdzie do S tieru, zwłaszcza jakiś tam T F-ik, Zeri czy, czy jacyś czarodzieje, więc polecam śledzić, bo meta będzie teraz naprawdę elastyczna. No i myślę, że ogólnie zmiany jak najbardziej na plus. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzach. No i powodzenia na solo kolejce w pierwszych dniach patchu. Dzięki za oglądanie. Siema!